Ludzie chcą być oszukiwani. Uwierzcie mi, że gdybym miała inny charakter, to naprawdę udałoby mi się bardzo kosić hajs na ludziach. Nie mam totalnie takiego charakteru i nie wyobrażam sobie oszukać jakiegoś człowieka. Ale z drugiej strony, jak widzę na przykład zestaw tabletek za 800 zł na odchudzanie, a w nich oczywiście ten jeden cukiereczek, pochłaniacz tłuszczu, gdzie dosłownie wyraźnie na dole jest napisane dużymi literami, że działa tylko przy sportowym trybie życia i odpowiedniej diecie. Sama bym chciała takie tabletki sprzedawać. W tym momencie szanuję tego człowieka, kto to zrobił, ponieważ miał odwagę, żeby to zrobić, wyszedł z takim pomysłem w ogóle i po trzecie tak naprawdę nikogo nie oszukuje, bo pisze samą prawdę. No pochłaniacz tłuszczu, no przy zdrowej diecie i sportowym trybie życia będzie działać, no jakby nie działał. I oczywiście nie napiszę ci, że totalnie nie potrzebujesz tych rzeczy, bo jedyne co tak naprawdę potrzebujesz, to wizytę u dietetyka i po prostu deficyt kaloryczny, czyli jedz mniej niż potrzebujesz. Tak, jest to aż tak bardzo proste. Nie, nie powiedział ci tego. Ludzie jakoś chcą to kupować. Żyjemy w czasach czata GPT. Jesteśmy w stanie w 30 sekund dowiedzieć się takich podstawowych rzeczy i tak wiem, on naprawdę robi błędy i czasami nie wszystko w internecie to jest prawda, ale takie podstawy wiedzą już dosłownie chyba, ja miałam takie wrażenie, wszyscy. I te informacje są bardzo łatwo dostępne, a mimo to znajdują się osoby, które kupują takie rzeczy. Ja rozumiem, że to może działa troszeczkę na postaci jakiejś tam placebo czy coś, ale daj mi te 800 zł. Ja ci zrobię taki spalacz tłuszczu, zrobię ci taki spalacz tłuszczu, słuchaj, że po pierwszym dniu będziesz widziała efekty. Tak, i to właśnie będzie tak zwane placebo. Piękne, it's beautiful.